Musieli już zrobić listę, kto będzie się uczył w nowej szkole.
Ha, ciekawe, a będą tam nowi?
A po co ci jacyś nowi? Ludziska, napiszcie w komentarzach imiona dla naszych nowych uczniów. Dajcie lajka, jeśli też chcielibyście do nowej szkoły. I nie zapomnijcie o subie.
Dokładnie, o jakich nowych mówisz? A, o nowych książkach.
Słusznie, lepiej myśl o nauce i o mnie. Ale jeśli ktoś tam będzie bogatszy ode mnie, to rzucisz szkołę? Zadzwonię do taty, żeby zrobił z nich bankrutów. W sumie z ciebie też. A wtedy ja przyniosę węża do szkoły, byście byli jak bliźniaki. A ty będziesz się uczyła gdzieś głęboko w lesie, razem ze swoimi kolegami, wężami i ropuchami.
Tylko niech mnie wezmą, tylko niech mnie wezmą. A po co ci to potrzebne? Jak to po co? Chcę otworzyć na wsi fermę świń.
Co? Jakie świnie? Sama wtedy poproszę o wyrzucenie cię ze szkoły.
Dobra, to nie świnie. Będę hydraulikiem. Tam też trzeba się uczyć. <laughs>
Jakim hydraulikiem może zostań dozorcą?
A mogę iść do fabryki?
I naprawdę nie możesz wymyślić niczego lepszego?
A akrobata w cyrku? <laughs> Właściwie to mam lęk wysokości. <laughs>
Ach.
Ta, widzę, że w szkole szykuje się cyrk. Dobrze, że nie planuję tam iść. Na pewno mnie nie wezmą do takiej szkoły.
Słyszeliście? Chyba już jest lista. Gdzie jest lista?
Gdzie, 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 gdzie?
Gdzie? Chyba mój wzrok się trochę pogorszył. Jeśli u ciebie się pogorszył, to ja jestem ślepa. Jest pusta. Pani Johnson, dlaczego tu nikogo nie ma? Jak to, nie przyjęli nas? Przecież napisałam sprawdzian za wszystkich. Pani Johnson, o co chodzi?
Pani Johnson, co tu się dzieje?
Dlaczego nas nie ma na liście?
Dlaczego ta lista jest pusta?
A, źle ją zawiesiłam. Fu, myślałam, że pójdę do szkoły dla milionerów, a tu są same żaby. Tak, tak, mówiłam ci, że jesteś, że wy żaby, a ja księżniczka. Ropucha. Wystarczy, pani Johnson wiesza listę.
Dobra, spadam stąd.
Co?
Tylko Daniel się tam dostał? Co? Pani Johnson, dlaczego jestem na liście?
I dlaczego nas na niej nie ma? Dlaczego tak na mnie patrzycie? Nie powiedziałam dyrektorowi, że jesteście najgorszą klasą i nie prosiłam o nowych uczniów, ani o przystojnego asystenta. Prosiła pani o nowych uczniów?
Przy okazji, ja jestem nowy.
Eee, ja nie łapię. Jesteśmy tacy starzy? A, Ross, jesteśmy tacy starzy! Kiedy nasze całe życie przeminęło? Pani Johnson, bardzo dziękuję za komplement, ale nie zamierzam być nauczycielem.
A może stawka pięćset dolarów na miesiąc cię przekona?
Tak, przekonuję, że nigdy nie chciałem być nauczycielem i nigdy nie będę chciał.
No cóż, to nie była moja decyzja i zabrałam już twoje dokumenty ze starej szkoły. A co z nami? Hmm, no nie wiem, chyba musicie udowodnić dyrektorowi, że jesteście godni tej szkoły. Jak to zrobić? Kupić tę szkołę? No nie wiem, pomyślcie. Daniel, a teraz sprawdźmy listę nowych kandydatów.
Słuchaj i bądź posłuszny.
Nie, słyszeliście? Musimy to udowodnić. Mogę udowodnić każde twierdzenie. Dlaczego muszę udowadniać, że jestem najlepsza?
I jak pani Johnson mogła nam to zrobić?
To wszystko twoja wina. Nie uczysz się dobrze i zawsze przeszkadzasz w lekcjach.
Właśnie, wiem jak się dostać na tę listę. O, wpiszemy się? Nie! Będziemy doskonałymi uczniami. Nie wytrzymam długo. Bądź dzielny, bracie. Chodźmy, brachu.
A ja rzucę zaklęcie na szkołę. A potem przyjdą do mnie. Czarniecka, napraw to, a cię przyjmiemy. Jasne, jasne, tylko nie przyjdą do ciebie, a do mnie. Złocicka, daj kasę. Chcemy naprawić to, co schrzaniła Czarniecka. To co, mogę odpocząć? Udowodnię, że zasługuję, by być na liście. To już, jestem na liście. Proszę, powiedz mi, że po prostu nie wpisałaś się na listę.
A to tak można było?
Ale to niesprawiedliwe! Kto wpisał Julkę na listę? Złocicka! Złocicka, za takie sztuczki to się nie wypłacisz! Dziękuję, Julka, a szczęście było tak blisko. Teraz muszę wymyślić coś innego. A może ja ci pomogę? Proszę! No weź, pomogę ci. No chodź, mam pomysł. Dam ci spisać pracę domową. Dobrze, muszę iść. Mam jeden pomysł.
Czekajcie, a co ze mną? Mm. Może muszę przyprowadzić krowę z wioski, albo kurczaków dziesięć sztuk, albo moją kuskę Zosię, co daje dużo mleka. Co mam robić? Jesteś gotów pokazać, na co nas stać? Boję się, że osiągnąłem swój limit. Bracie, nie doceniasz się. Dzięki, bracie. Nie ma za co, brachu. Przepraszam, pani Johnson, ale czy asystent nie powinien...
Powinien, powinien słuchać swojego mentora.
Możemy, Możemy pomóc? Mi pomóżcie, proszę.
<clears throat>
Proszę powiedzieć, my zrobimy. Będziemy jak pani prawa i lewa ręka.
Dobrze. Przynieście mi wodę.
Aha.
Co to za dziurawe ręce? Co to ma być? Uff. Uff. Tragedia.
Pomóc pani?
Aaaa! Och, oj, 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 oj.
Pomóc pani?
A! A! Au! A! A! A!
Eee, pomóc pani?
Daniel! Daniel! Gdzie jesteś?
Pomóc, Pomóc pani? Pani Johnson, mam wątpliwości, czy asystent nauczyciela powinien...
Nie miej wątpliwości, Daniel, i machaj bardziej rytmicznie. Pani Johnson, niech to pani wypije. Czarniecka, może nie jestem młoda, ale też nie aż taka stara, żebym odważyła się coś wypić od ciebie.
Daj mi, jestem gotowy umrzeć.
Pani Johnson to eliksir młodości. Nowa formuła od znanego szamana. Jeśli to od słynnego szamana, a nie od Czarnieckiej, to może spróbuję. Pani Johnson, niech pani nie pije, to trucizna!
Mogę ja?
Udowodnisz to? Ja się o panią martwię, pani Johnson. Nie pozwolę na otrucie przez jakąś wiedźmę. Martwisz się, mówisz? To wypij to za mnie, moja opiekunko. Co to? W sumie to sama nie wiem. Pij. Kim jesteście? Czemu jesteście zieleni? Jesteście kosmitami? Dlaczego mnie porwaliście? Do eksperymentów? Nie pozwolę na to, nie! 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 Nie!
Ech, mnie by mogli porwać.
Chodź, pomożesz mi.
Dobra, Julka, wiem co robić. Każda szkoła potrzebuje zespołu cheerleaderek. Myślałam, że to szkoła dla mądrych uczniów. To dlaczego się nie dostałaś do nowej szkoły? Właściwie to ty też nie. To dlatego, że pani Johnson jeszcze nie wie, co traci. Lepiej mi podziękuj, że ci pomagam. Dziękuję, tylko że nie wiem w sumie jak. Ech, Julka, a niby jesteś mądra. Jestem kapitanem drużyny cheerleaderek. A ty moją maskotką. Kiedy pokażemy pani Johnson, co potrafimy, od razu zrozumie, co straciła. No, maskotka brzmi jak coś dobrego. Nie tak to sobie wyobrażałam. Julka, bądź cierpliwa. Jak tamci nas zostawią, to ty będziesz w mojej drużynie. A pozwolisz mi wymyślać okrzyki? Jeśli chcecie wygrywać, matematykę trzeba znać. Uuu! Muszę się zastanowić. Dokładnie. Chodźmy.
Pani Johnson, może już wystarczy. Dłużej nie dam rady.
Mój asystent musi być silny i wysportowany, a nie tylko przystojny.
Ja do pani nie pasuję. Jestem słaby i bezbronny.
A więc potroimy trening, zwiększymy prędkość.
Ohoho.
Naszej szkoły nie zawiedziemy, dla niej godnie zwyciężymy! Szkolne lata, wspaniały czas! Nasza nauka nie poszła w las! Szkoła jest dla nas, obowiązki wzywają! To przez to nas dobre humory trzymają! Ugh, ugh, więcej nie mogę. No dobrze, wystarczy.
Hurra! Zatrzymajcie to!
Ja mogę dalej!
Nie! Dlaczego?
My, uczniowie, wygrać musimy, bo my się nigdy nie poddajemy!
Koniec! Poddaję się!
Daniel! Co wy narobiłyście? Zepsułyście mojego asystenta! Kto będzie teraz robił mi kawę i nosił moje książki?
Pomóc pani?
Zielone ludziki, zostawcie mnie w spokoju! Nie jestem smaczna! Stella, uspokój się, wyleczę cię! Nie chcę być wyleczona! Nie chcę być taka jak ty! Dobra, wszyscy cisza! Mam nadzieję, że to przedstawienie i ten cyrk już się skończy.
Pani Johnson, mam świeży prezent z wioski. Proszę przyjść.
Jakbym mogła zapomnieć, made in wioska. No i co my tu mamy?
Przepraszam, pani Johnson, chciałem dobrze. Bardzo się starałem, ale... Aaaa!
Ty, Tomek, pozbądź się tych zwierząt stąd!
Wiecie co, moi drodzy? Bardzo się cieszę na ten zapał do chodzenia do szkoły. Muszę was częściej angażować. Angażować? Oczywiście chodziło o to, żeby was nagradzać. Yes, yes.
Yes!
Hurra!
Uuu!
Zadziałało. Yes!
Hurra, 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 hurra! Hurra, Daniel, ty też jesteś na liście, będziemy razem! Hurra!
Hurra! Ludziska, dajcie nam lajki, żeby nowa szkoła szybko się zaczęła. Napiszcie też, jaki przedmiot w szkole lubicie najbardziej.